Proszę bardzo, jaki obiadek tutaj. Jak pyszny. A co to jest? Udziec?
Udziec, indyka,
Z indyka i co? Makaronik?
makaron orkiszowy pełnoziarnisty i marcheweczka.
Mamusia przygotowała. Ach. No widzisz.
Nie ma jak u mamy.
Nie ma jak u mamy. No. Tato obiad.
Tak, tak.
<laughs> Tato drugie się obiad o 19. Co?
Nie, no tato teraz sobie zje co innego.
No. Tu trening trzeba po treningu zjeść od razu. Micha musi być. Nie ma...
Każdy niech sobie je według własnego.
Po swojemu. A jak?
Tak.
Niektórzy o 19 jedzą, no to niech jedzą.
Grażyna Szapołowska raz w ciągu dnia jej powiedziała tylko.
Tak?
Grażyna Szapołowska jest rok ode mnie młodsza.
Co ty gadasz?
I raz dziennie, więc tak sobie myślę, że chyba...
No są różnego rodzaju diety, wiesz.
Tak.
Jedni jedzą 10 razy dziennie, inni zaglądają co chwilę do lodówki.
No właśnie, ja jem tak, więc myślę, że się chyba przerzucę na raz dziennie, tylko jak to zrobić?
No właśnie, jak żyć?
Chyba
Panie premierze, a Tusk leci.
przez resztę godzin trzeba spać, żeby nie myśleć o jedzeniu.
No. A to teraz zadają Tuskowi pytania.
Tak, tak.
No, dobra, smak.
No to jutro wyłączę tego.